Znajdujemy się w Zespole Szkół i Placówek Oświatowych Województwa Łódzkiego w Tomaszowie Mazowieckim. Właśnie za moimi plecami pracują bardzo intensywnie uczestniczki czwartej edycji konkursu wizażu. Dziś w tym roku pod hasłem Księżniczką być. W konkursie, do konkursu zgłosiło się dwanaście drużyn dwuosobowych. Są to przedstawiciele szkół ponadgimnazjalnych z terenu powiatu tomaszowskiego. I tak jak Państwo widzicie, mamy reprezentantów drugiego liceum, zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer dwa, jeden, a nie wiem czy trzy, sześć. Z, ze szkoły zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer sześć mamy aż kilka drużyn, co wprost daje do zrozumienia, że uczą się, kształcą się tam sami artyści. Przygotowania do tego konkursu, do konkursu tegorocznego przebiegały już profesjonalnie, sprawnie, bez kłopotów organizacyjno-technicznych, a tym bardziej, że wspierają nas jak, na, jak zawsze nasi przyjaciele. Tutaj należy podkreślić zaangażowanie sponsorów w przygotowanie tej edycji konkursu, a między innymi imprezę sponsoruje firma Euroglass, oczywiście samorząd województwa łódzkiego, Starostwo Powiatowe w Tomaszowie Mazowieckim, jak również gabinet kosmetyczny pani Bogumiły Jasińskiej. Dziewczęta, bo w tym roku nie ma panów, chociaż w poprzedniej edycji był chłopiec, który malował swoją koleżankę. Dysponują swoim zestawem do makijażu, a przede wszystkim mają rewelacyjne pomysły na przeniesienie zagadnienia czy hasła konkursu w rzeczywistość. Dzisiaj na sali mamy same księżniczki.
Jestem Aleksandra Dziuba i moją modelką jest Kaja i ona będzie śpiącą królewną.
Ale trochę ją obudzimy na pokaz.
Tak, tak, oczywiście, że tak.
No co mogę powiedzieć? No,
No to czekamy na efekty po prostu.
Nazywam się Natalia Nockowska, a moją modelką jest Julia Bladziak. Przygotowałyśmy w tym roku księżniczkę dosłownie nie z tego świata. Pracowałyśmy na farbach do ciała, na cieniach. Przygotowałam koronę z drucików miedzianych i kleju na gorąco, którą pomalowałam i ozdobiłam koralikami. Strój też przygotowałam sama z, ze swojej spódnicy tiulowej. Po prostu pocięłam i zszyłam. W zeszłym roku również brałam udział w tym konkursie, jednak moją modelką była Klaudia Sych. Jesteśmy z, z, z zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer dwa, tutaj na Świętego Antoniego. I jesteśmy w klasie trzeciej T R, czyli Technik Organizacji Reklamy. Spódnicę uszyłam sama właśnie ze swojej spódnicy. Może wstań, Julka, zaprezentujemy. I jest to właśnie ten tiul, tutaj na dole też. Jest zasłonięty topem. Pracę ćwiczyłyśmy od tygodnia, robiłyśmy próbny makijaż, próbną przymiarkę stroju.
Nazywam się Natalia Bąk, moją modelką jest Ewelina Koch. Obie chodzimy do tej samej klasy w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer sześć. Uczęszczamy do klasy trzeciej G. W konkursie biorę pierwszy raz udział za namową właśnie koleżanki. Moją postacią jest Pocahontas, moja własna interpretacja. Przed konkursem ćwiczyłyśmy, próbowałam makijaż na mojej modelce. Jednak to właśnie teraz widać całość, jak wyszła. Strój szyłam sama. Wykonałam właśnie na miarę na moją modelkę. No tutaj frędzelki jest dość prosty, ale udało się. Naszyjnik wykonałam z gliny, a kolczyki są z piórek i koralików.
Ja czuję się bardzo dobrze, bo uważam, że idealnie pasuje do tej postaci. Ob- I ja, i Pocahontas jesteśmy kobietami, które wiemy, czego oczekują od życia i to podkreśla ten makijaż.
Nazywam się Martyna Muszyńska, jestem z Liceum Plastycznego. To jest Weronika Skorupa, jest z pierwszego liceum. W konkursie biorę udział po raz pierwszy. Strój to suknia ślubna mamy Weroniki. A jeśli chodzi o makijaż, raz wykonałam go na sobie, tak naprawdę razem nie ćwiczyłyśmy. Lecimy na spontanie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Postać jest wymyślona całkowicie przeze mnie. Jest to moja wyobraźnia i to, co mi akurat pędzel przyniesie.
Nazywam się Martyna Gieszkowska, moją modelką jest Klaudia Bendesz. Jestem ze szkoły ponadgimnazjalnej numer trzy. Klaudia chodzi do Liceum Sportowego w Łodzi.
Y, W sumie to chciałam pokazać taką silną kobietę, taką księżniczkę ognia jakby. Jeszcze nie jest praca dokończona, ale będzie okej, będzie fajnie. Y, W sumie to nie ćwiczyłyśmy tego długo, bo kom- kompletnie koncepcja mi się zmieniła ostatnio i to jest tak na żywca teraz. Y, A strój to jest od Klaudii mamy zapożyczony.
Jesteśmy z Liceum Plastycznego. Ja nazywam się Natalia Woźniak, to jest moja modelka Amelia Korab-Sokołowska, a chodzimy razem do klasy plastycznej. E, zainspirowałam się e, Jasminą z Aladyna, ale nie będzie to do końca taka kropka w kropkę, w sensie nie będzie to taki kropka w kropkę makijaż, e, jak miała Jasmina, tylko będzie to trochę moja wyobraźnia połączona z tym całym strojem. Strój e, też same troszeczkę przerobiłyśmy e, z tych wszystkich koralik, tych perełeczek, koralików, jakkolwiek to nazwać. E, no i zostało w sumie tylko jeszcze dokończenie makijażu.
Ja się nazywam Michalina Bartosik, to jest moja koleżanka Kinga. Bierzemy udział w tym konkursie po raz pierwszy. Jesteśmy z drugiego liceum ogólnokształcącego i obie chodzimy do klasy pierwszej humanistycznej. My się inspirowałyśmy postacią elfa i jest to księżniczka elfów. Strój jest dosyć uniwersalny, bardziej chciałyśmy postawić właśnie coś księżniczkowego, jasnego, pastelowego. Jeśli chodzi o makijaż, to do charakteryzacji używałyśmy wosku, żeby zrobić uszy, a sam makijaż twarzy wykonałyśmy dosyć podstawowymi kosmetykami. Miałyśmy jeden makijaż próbny, który zajął nam trochę więcej niż dzisiaj, a dzisiaj jakoś tak się szybko uwinęłyśmy.
Nazywam się Liliana Sarnecka, a moją modelką jest Karolina Brejszoł. Jesteśmy z Liceum Plastycznego imienia Stanisława Wyspiańskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Moją postacią szczerze jest no, taka bardziej księżniczka leśna, taka wojowniczka, żeby to właśnie ukazać, żeby trochę było coś innego niż właśnie jakieś księżniczki disneyowe. No i w sensie, bo nad strojem bardziej dłużej pracowałyśmy, żeby jakoś wyglądał, a nad makijażem to dość krótko, ale żeby był jakiś taki efekt. <laughs>
To jesteśmy ze szkoły numer sześć. Ja jestem Aleksandra Grad, a moją modelką była Aleksandra Starzyńska. I zrobiliśmy księżniczkę balu maturalnego. Nie ćwiczyliśmy wcześniej w ogóle, wyszło jak wyszło. Pierwszy raz bierzemy udział. No to strój koleżanki <laughs> osiemnastkowy. Yy, używaliśmy głównie cieni do powiek. Taki zwykły, normalny makijaż, tylko że trochę lepszej wersji.
Dzień dobry, nazywam się Zuzia Konewka. Moją modelką jest Ola Jabłońska. Uczęszczamy do jednej klasy w drugim liceum ogólnokształcącym, do klasy humanistycznej. Inspirowałam się tutaj postacią Elzy. Zarwa- zawarłam takie różne motywy śnieżne, jakieś gwiazdeczki, śnieżynki, tutaj też takie ośnieżone włosy i takie jakby zamrożone usta, które są pokryte też brokatem.
E, Tutaj też korona, no i taka pasująca, wydaje mi się, sukienka z, też z takimi kryształkami lodu. Wczoraj wykonałyśmy właśnie makijaż próbny, zajął nam trochę dłużej, więc obawiałyśmy się, że nie zdążymy, ale na szczęście się udało. A sukienka, no jest to sukienka ślubna, więc myślę, że pasuje dosyć. No nie jest łatwo, ogólnie cienie tak farbują dosyć powieki.
Najgorzej chyba te kryształki także.
Tak, też kryształki, no wiadomo, trzeba zdjąć, ale nie jest jakiś wielki problem.
Ostatnie siedem minut.
Może jeszcze raz bez telefonu?
Nazywam się Martyna Machola, moją modelką jest Julka Dębiec. Chodzimy razem do klasy i jesteśmy w drugiej klasie technikum. Ja jestem na fotografii, ona jest na fryzjerce. Jestem drugi raz tutaj na konkursie. Dzisiaj moją księżniczką będzie Fiona. Myślałam, żeby zrobić Fionę, ponieważ księżniczka z reguły jest właśnie ładną dziewczyną, a ja zrobiłam jakby brzydką. To jest pierwszy raz, wszystko wyszło spontanicznie, nie ćwiczyłyśmy. Tak samo miałyśmy problem z nosem, który jest sztuczny. Pierwszy raz miałam sytuację, kiedy musiałam zrobić coś, taką charakteryzację sztuczną. Perukę wzięłyśmy od koleżanki pożyczona. Nie była w dobrym stanie, ale starałam się jakoś ją i przefarbować w kolor czerwony, rudy. Sukienkę tak samo pożyczona, jakaś stara zielona, żeby była najbardziej podobna do Fiony. Kosmetyki własne, szczególnie były kosmetyki farby do twarzy. Nos wykonany samemu. Zrobiłam masę z wosku i z, z mąki. No i starałam się wykonać to.
Może ja jeszcze raz przedstawię jury, które będzie oceniało w tej edycji Wasze prace. Pani Małgorzata Nowakowska, kosmetolog z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem, posiada dyplom Polskiej Akademii Mikropigmentacji we Wrocławiu, makijażem permanentnym zajmuje się od ponad piętnastu lat, szkoleniowiec w zakresie kosmetologii, magister pedagogiki terapeutycznej, ponadto trener osobisty i terapeuta, prowadzi warsztaty z zakresu autoprezentacji, podniesienia własnej wartości i radzenia sobie ze stresem. Kolejny rok z nami, oczywiście w jury zasiada Pani Ewelina Nowakowska-Kania, córka, absolwentka Uniwersytetu Medycznego, kierunek kosmetologia, pracuje w zawodzie kosmetologa od ponad dwunastu lat, dyplomowana makijażystka i wizażystka, szkoleniowiec prowadzący warsztaty kosmetyczne i szkolenia w zakresie kosmetologii i makijaży. Pani Katarzyna Gabryszewska już była przedstawiana, ale jeszcze raz przypomnijmy, też kosmetolog, szkoleniowiec, prowadzi własną działalność gospodarczą. Witamy.
Miała być z nami również pani Ewa Radziewicz, która była co roku, ale póki co nie wiemy, czy dojedzie. Idziemy do pierwszego stanowiska. Tutaj mamy zespół szkół ponadgimnazjalnych numer sześć. Również co roku ta szkoła z nami tutaj. Przedstaw się proszę i powiedz, co przygotowujemy.
Witam, nazywam się Martyna Machola. Robię tutaj makijaż Fiony z bajki Shrek.
Hmm? Zdradź troszkę szczegółów, na czym pracujecie, z czego korzystacie.
Korzystam głównie z farb do twarzy. Zrobiłam tutaj tak samo sztuczny taki nos, żeby było uwydatnione, no po prostu postać.
A czego używasz do przygotowania tego nosa?
Była to wazelina i mąka.
Dobra, dziękujemy.
Dzień dobry, nazywam się Zuzia Konewka, ja tutaj inspiruję się postacią Elzy. Na razie no, pracujemy nad oczami i używamy różnych takich no, kolorowych pigmentów i cieni. E, jeszcze mam zamiar właśnie zrobić coś takiego śnieżnego na twarzy, no ale to przed nami.
Nie, ja pierwszy raz. Y, Ja się nazywam Michalina Bartosik i y, my się wzorujemy, inspirujemy postacią księżniczki elfa.
Makijaż nie, coś więcej będzie.
Y, No i mamy charakteryzację uszu i będzie makijaż taki bardziej właśnie elfowy.
No widzimy, a z czego to uszy?
Z wosku charakteryzatorskiego.
Dobra, dziękuję, pracujcie.
Ja się nazywam Natalia Woźniak i przygotuję, w sensie będę się inspirowała jakby Jasminą z Aladyna, no i teraz jest praca oczu głównie. Tak.
Nie martw się.
No ale cała charakteryzacja też będzie.
E, tak, Jasmina.
Nazywam się Aleksandra Grad, wzoruję się na bajce Śpiąca Królewna.
Z czego będziecie korzystać?
Z cieni głównie.
Nazywam się Juliana Sarnecka i ciężko określić, bardziej taką księżniczkę leśną, wojowniczkę. Nie chciałyśmy się jakoś inspirować bardziej Disneyem, tylko coś same wymyślić.
Hmm, czyli coś takiego innego.
Tak. Nazywam się Marta Mierzyńska, przygotowuję syrenkę, która jest tak naprawdę inspirowana moją wyobraźnią, moją jakąś tam weną.
Czyli nie konkretna bajka, tylko wymyśliłyście.
Tak. Znaczy, generalnie pierwsze moje skojarzenie z księżniczka to Arielka, Arielka to syrenka i tak to poszło.
Jestem Natalia Wąk i przygotowuję na mojej modelce moją własną inspirację Pocahontas z Disneya. Będzie podobna, trochę dodam coś od siebie, no i pracujemy.
Zaczekamy na prezentację, dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Martyna Gieszkowska. W sumie nie, nie inspirowałam się żadną postacią z bajki, to jest jakby mój wymysł, tak jak jakby księżniczka ognia, chciałam pokazać siłę kobiety.
Tej czerwieni w ogniu, bo ogień jest silny i nic go nie zatrzyma.
Nazywam się Natalia Nockowska i to będzie księżniczka dosłownie nie z tego świata i to jest postać wymyślona przeze mnie. Na razie pracujemy na farbach do ciała i cieniach.
Włosy też widzę zakryte.
Tak, włosy są zakryte czepkiem lateksowym.
Aleksandra Gawełda i jest to alternatywna wersja księżniczki, również nazywana księżniczką własnej bajki. Chciałyśmy zaprezentować alternatywną wersję księżniczki, księżniczkę własnej bajki, ponieważ każda kobieta, niezależnie od tego, jak wygląda, jak się nosi, jaką ma aparycję, jest piękna. Nie liczy się makijaż, chociaż dziś jest najważniejszy praktycznie, tylko to, co robi, jak się zachowuje, jaka jest w stosunku do ludzi, to, co ma w sercu, a nie na twarzy czy na ciele. Dziękuję.
Dziękujemy. Zapraszamy stanowisko numer dwa.
Większość starych bajek Disneya przedstawia księżniczki jako tak naprawdę y, słabą płeć. No nie oszukujmy się, są to często panny właśnie takie bezwolne i całkowicie zależne od innych, często od mężczyzn. Chciałam właśnie pokazać, że to niekoniecznie tak musi być, że mamy prawo stworzyć własną postać, silną, wojowniczą, taką, która będzie walczyć o prawa swoje, o prawa swoich bliskich. I tak naprawdę sięgnęłam do innego wszechświatu, bo skoro na razie u nas jeszcze nie do końca tak się to przyjęło, to dlaczego nie wyobrazić sobie własnej księżniczki, która właśnie emanuje tą siłą i jest prawdziwą władczynią. Yy, korzystałyśmy z farb do ciała, z łysiny sztucznej, z lateksu. Yy, koronę zrobiłam z drucików miedzianych, z wykałaczek, yy, z naszyjnika mamy, yy, a strój uszyłam z, ze swojej pociętej spódnicy. Yy, chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że każda z nas może być księżniczką, każda może kierować swoim losem. I y, księżniczka to nie tylko piękne suknie, nie tylko piękny makijaż, ale to, co mamy w sercu. Dziękuję.
Księżniczka może otworzyć oczy, bo
Niecierpliwy.
Chciałyśmy przedstawić taką księżniczkę z pazurem, księżniczkę ognia. Często dziewczyny boją się właśnie ciemnych kolorów. My się ich nie boimy, właśnie to przedstawiłyśmy. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Korzystałyśmy z, głównie to z paletek do makijażu. Na co dzień ogólnie chodzę do szkoły samochodówki, gdzie jestem sprzedawcą. Tutaj właśnie pokazałam swoją drugą stronę. Mam nadzieję, że się podoba.
Moja modelka pokazuje właśnie księżniczkę Pocahontas i tak naprawdę to ona była inspiracją. Jest tak samo silna, odważna, niezależna. Stwierdziłam, że pasuje do niej idealnie. Jest to jakby strój inspirowany, bo po niej pozmieniałam trochę. Strój uszyłam sama. Naszyjnik wykonałam z gliny, kolczyki tak samo. No i to tyle.
Dziękujemy i zapraszamy na kolejne stanowisko. Numer pięć.
Ja nazywam się Martyna, to jest Weronika. Ja chodzę do liceum plastycznego, ona do pierwszego. To jest syrenka, księżniczka syrenek, która jest inspirowana tak naprawdę tylko tym, co miałam w głowie, moją wyobraźnią. Przyniosłam na Weronikę mój, mój pomysł, moją jakąś wizję na tą postać. I głównie używałam tutaj farb do ciała tłustych i wodnych, cieni do powiek i pomadek. Chciałyśmy użyć jeszcze lateksu. <laughs> Nie trzymał się, ale to szczegół. <laughs> Koronę zrobiłam sama z muszelek, wykałaczek i perełek i łańcucha. I sukienka jest sukienką ślubną mamy Weroniki, więc też ma wartość sentymentalną. I to tyle. Dziękuję.
Dziękujemy. I kolejne stanowisko numer sześć.
W swojej pracy zawarłam jakby elementy, które pasują jakby do prawdziwej księżniczki Disneya, czyli róże. Nie chciałam, żeby modelka miała róże w ręce, więc zrobiłam róże w, jako wodospad na szyi z, z sprayem złotym i korona, którą własnoręcznie zrobiłam z <laughs> wykałaczek, sprayu złotego i kwiatów sztucznych. A oczywiście kwiaty na szyi są żywe, róże.
A sukienka?
No, sukienka niestety nie jest własnoręcznie zrobiona.
Ale twojego pomysłu, rozumiem, tak?
Tak, tak.
Pięknie. Brawo.
Dziękujemy i stanowisko numer siedem.
To razem z moją koleżanką starałyśmy się ukazać jakąś taką nietypową księżniczkę. Nie chciałyśmy bazować na, na księżniczkach disneyowskich, więc uznałyśmy, że najlepszym będzie pomysłem taka księżniczka leśna, taka jakby wojowniczka, e, taka niezależna i <laughs> mam nadzieję, że nam się dało radę to ukazać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i kolejne stanowisko zapraszamy.
No to tak, ja ukazałam księżniczkę balu. Ym, używaliśmy głównie cieni do powiek. Mm, nie wiem, co powiedzieć.
Rozumiem, że studniówkowego balu.
Tak.
No super.
No i nie chcieliśmy pokazywać, że założy jakąś jasną sukienkę, bo Ola za bardzo nie przepada. No to ubraliśmy ją w ciemną i taka trochę inna, tak moja księżniczka.
Adekwatnie do okoliczności. Księżniczka studniówki.
Dziękujemy i zapraszamy do kolejnej prezentacji.
No więc tak, my starałyśmy ukazać się, e, ukazać tutaj na Amelce e, Jasmine z Aladyna, ale chciałyśmy też dodać trochę e, innych rzeczy, takich bardziej e, od siebie. E, strój troszeczkę też same przerobiłyśmy. E, no i co, głównie makijaż był robiony tak samo, wykonywany cieniami. E, koronę mamy z liściny taką typową, jak ma Jasmina. E, no, na taką bardziej nowoczes- nowocześniejszą Jasminę ją zrobiłyśmy. Tak. Tak. To tyle.
Łącznie z, łącznie z kolczykami.
Dziękujemy i kolejne stanowisko.
Dzień dobry, ja mam na imię Michalina, to jest moja koleżanka Kinga i moja interpretacja tematu być księżniczką jest to elf. Jak usłyszałam ten temat, to na początku byłam trochę Taka niepewna, co mam zrobić, ale skojarzyłam sobie, że księżniczki to bajki, a z bajkami bardzo kojarzą mi się elfy, więc chciałam to tutaj przemycić. I, i jeśli chodzi o strój, to chciałyśmy postawić na coś dosyć uniwersalnego, ale takiego jasnego, dziewczęcego i księżniczkowego. I skupiłyśmy się bardziej na makijażu i jest jeden element charakteryzacji i są to uszy wykonane z wosku charakteryzatorskiego. Dziękuję.
Dziękujemy. I zapraszamy kolejne uczestniczki.
Dzień dobry, ja nazywam się Zuzanna Konewka. E, Razem z moją koleżanką e, uczęszczamy do drugiego liceum ogólnokształcącego. E, Ja, jak usłyszałam ten temat, to jakby pomyślałam o Elzie, e, czyli o takim motywie śnieżnym. E, Uważam, że jest ona postacią taką właśnie niezależną i silną. I też warto zwrócić, że no, nie jest to, jest ona królową, czyli że y, jakby kobieta też może władać światem. E, I tutaj w mojej pracy najbardziej em, skupiłam się na oczach, ponieważ no, sądzę, że one są takim zwierciadłem naszej duszy. E, Jeżeli chodzi o sukienkę, no to jest to sukienka ślubna. E, Tutaj też mam... <laughs> Tutaj też, bo uważałam, uważałam, że właśnie e, pasowała ze względu na te takie kryształki i elementy. No i tutaj też mam e, właśnie koronę i wszystko jest tak pokryte też takim e, sprayem, włosy, jak i tutaj e, trochę ciało. No i to wszystko chyba.
I ostatnia prezentacja przed nami. Zapraszamy.
E, Witam serdecznie, mam na imię Martyna, e, tutaj jest moja koleżanka Julka. E, Pierwsze co jak pomyślałam e, o temacie, e, przyszła mi na myśl księżniczka, która jest bardzo ładna, e, czyli taka z bajek z ładnym makijażem, ładnie ubrana. I doszłam do wniosku, że nie zrobię takiej, zrobię ym, ym, Fionę, ponieważ nie jest za piękna. E, W bajce jest pokazana jako właśnie ta nieładna, e, ale była księżniczką i myślałam, że y, dobry pomysł. Y, Głównie chciałam zrobić y, wszystko własnoręcznie. Y, Starałam się zrobić nos, troszkę był problem z nim, bo zaczął się troszkę odklejać, ale myślę, że troszkę go uratowałam. Y, Korona tak samo wykonana przeze mnie. Y, Uszy zrobiłam z plasteliny i przykleiłam je do opaski. Y, Włosy tak samo sprayem pomalowałam na czerwono. Y, Jest to peruka, chyba widać zresztą. Y, Myślę, że przypomina ogólnie Fionę i wyszło na, nawet nieźle.